Z okazji awansu.
Tomek, łańcuszek jest przepiękny. Ale ja go nie mogę przyjąć.
Możesz, musisz. Zero zobowiązań. Ja po prostu jestem naprawdę z ciebie dumny.
Dziękuję. Naprawdę.
Cieszę się, że ci się podoba. A, a jeśli chcesz, to ja zaraz ci wezwę taksówkę. To, to nie jest problem.
A właściwie to pomyślałam, że mogłabym wejść na kawę.
Na kawę?
Mhm.
Dobrze, przygotuję ci pyszną, aromatyczną kawę.
No, siemaneczko.
Słuchaj, gościu.
Nie, to ty posłuchaj.
Co jest?
Gdzie jest kasa?
Ty chyba z kimś mnie pomyliłeś.
Co ty mi tu za teatrzyk odwalasz, co?
Zostaw go!
Odejdź.
Dzwonię na policję!
Ej!
Powodzenia, laska. Swoją drogą ładniutka. Może to z nią pogadać, co?
Zostaw ją w spokoju!
Masz dwa dni, rozumiesz? Inaczej się zabawimy.
Wszystko w porządku?
Kto to był? Ile kasy mu wisisz?
Nie znam tego gościa, no nie mam żadnych długów, no. Koleś mnie z kimś pomylił. Słowo. Gabi.